Witam Państwa. Ciepło to pojęcie względne, ale plus pięć stopni czy plus siedem z dodatkiem słońca to i tak jest bardzo przyjemne, zwłaszcza po trzech zimowych miesiącach. A będzie jeszcze cieplej i to już następny weekend. Tymczasem w pierwsze dni marca czeka nas jeszcze, miejmy nadzieję, taki ostatni zimowy akcent. Ciśnienie zaczęło spadać i tej nocy frontowych chmur będzie tylko przybywać, nim jednak zupełnie przysłonią podkarpackie niebo. Możliwe będą jeszcze niewielkie spadki poniżej zera do przeważnie minus dwóch czy minus trzech stopni w rejonie Lubaczowa. Wiatr coraz silniejszy, ale jego najsilniejsze porywy będzie można poczuć w ciągu dnia. I niestety od rana w wielu miejscach już mogą pojawiać się niewielkie opady, a że za frontem napływać zacznie chłodniejsze powietrze, to będzie to przeważnie deszcz ze śniegiem, czasami śnieg, ale też możliwa będzie mrzawka, tak jak w rejonie Tarnobrzega czy Stalowej Woli. Tym razem brak słońca i chłodne powietrze sprawią, że już nie plus pięć stopni czy dziewięć, a jedyne jeden, dwa i trzy stopnie powyżej zera na termometrach. Musimy mieć jednak na uwadze ten właśnie silny wiatr, który chwilami może sprawiać, że nasze odczucie chłodu będzie jeszcze większe. I w zasadzie tak chłodny i na ogół pochmurny ma być cały ten weekend, za to od poniedziałku, jak widać, już wyraźna poprawa i z dnia na dzień jeszcze cieplej. Z dzisiejszych zapowiedzi synoptyków wynika, że już w następny weekend na termometrach możemy mieć, uwaga, nawet plus piętnaście stopni. A zatem byle do wiosny. Do zobaczenia.